Lecimy dalej z LEGO Star Wars Skywalker Saga. Od tego się wszystko zaczęło. Gwiezdne Wojny, nowa nadzieja, nowa stylowa. I lecimy. Czwarta część. Dajcie znać, kto od tej właśnie rozpoczynał oglądanie całej sagi. No ja przyznam, że jestem właśnie w tym gronie. Także ja od czwórki oczywiście rozpoczynałem Gwiezdne Wojny. No i teraz będzie się działo Luke i Vader. Część czwarta, nowa nadzieja. Trwa wojna domowa, statki rebelianckie uderzają z ukrytej bazy. Odniosły po raz pierwszy zwycięstwo przeciwko złemu Imperium Galaktycznemu. Podczas starcia rebelianccy szpiedzy zdołali wykraść tajne plany ostatecznej broni Gwiazdy Śmierci, uzbrojonej stacji kosmicznej o sile ognia wystarczającej do zniszczenia całych planet. Ścigana przez złowieszczych agentów imperialnych księżniczka Leia stara się wrócić bezpiecznie do domu na pokładzie swego statku i dostarczyć skradzione plany, które mogą pozwolić uratować jej lud i przywrócić galaktyce wolność. Oczywiście bardzo dużo się działo między trójką a czwórką. Mieliśmy sporo filmów, seriali, Rogue One między innymi. No i zaczynamy jak zwykle statek.
Słyszałeś to? Wyłączyli główny reaktor. Tym razem księżniczka nie ucieknie.
Zamknąć śluzę i przygotować kapsuły! Księżniczko, to transmisja. Co w niej jest?
Nadzieja. O, jesteśmy nad Tatooine. Przyjaciel lepiej się tym zajmie.
Wow, no to jest naprawdę już totalny epik.
Tatooine. Więc musimy iść do kapsuł, moja pani.
Nie. Będą poszukiwać form życia. Musimy wysłać droida.
Totalny epik. No i myślę, że najbardziej znana część też starszym fanom. Czwóreczka, zaczynamy. Nowa nadzieja. Ajajaj. Jeszcze wtedy nie wiedziano, że będzie z tego cała saga, nie? Bo najpierw George Lucas zrobił po prostu jeden taki film i on się przyjął.
O rety!
Szanowni Państwo, mówi kapitan.
A później dobudowano wszystko.
Proszę nie martwić się dziwnymi odgłosami, to tylko turbulencje spowodowane abordażem. Prosimy zachować spokój.
77.
Cel i pal i oddychaj.
No nie powiem, że wtedy oglądałem w kinie, ale oglądałem, myślę, że w 90 którymś już, nie?
Chodzą na pokład!
Tak, 90 któryś.
I to wszystkie te części przed jedynką. Wszystkie 4, 5, 6 przed jedynką.
Ruchy, ruchy!
Szturmowcy.
Zatrzymać ich!
Jacy oni fajni. Dobra, mamy tutaj ruch. O, Leia. A dodałem sobie jeszcze umiejętności, też mamy dodatkowy pasek zdrowia. Ale to wszystko wam później w swobodnym jeszcze przekażę. Na razie spokojnie. A, budują ładnie. Na razie spokojnie tutaj sobie działamy tą fabułkę, bo jest przefantastyczna. Przefantastyczna. No właśnie o tym mówiłem, że tutaj strzelając na przykład w nogę, on też takie obrażenie jakby ma, nie? Okej, super.
Ambasadorze, czy możemy rozpocząć negocjacje?
Vader jest w budynku!
Chyba się zacięły.
Serio?
Tu znowu kapitan.
No to powiało grozą.
Dokonało pełnego abordażu okrętu. Nie musicie już państwo zachowywać spokoju.
Powiało grozą wam powiem. Ale to też widzieliśmy na tym pierwszym trailerze chyba, nie? Tą scenę. Ten Vader był na miniaturze też pamiętam. Ogólnie jak zapowiadano LEGO Star Wars, to już było no lata temu można powiedzieć.
Dlatego musimy szybko wysłać te plany na Tatooine. Gdzie jest droid?
Tak, trzeba wysłać plany. Ale też no scena z Rogue One to jest naprawdę... Oj, miazga. Miazga. Cały film się na to czekało, nie? Dobra, już mamy pierwszy. A tutaj co jest grane? Załóż. A, można założyć. Dobra, fajnie. Ja sobie troszkę tutaj poniszczę, jak zwykle. Próbujemy robić prawdziwego Jedi. To też można założyć. O! Fajnie.
Chyba jest bezpiecznie.
No teraz. Oj! Niestety.
Kapitanie, nie mów tego więcej.
Niestety. No teraz będą kultowe postaci. Vader i Luke, nie? Wokół tego będzie się wszystko toczyło. Saga Skywalkerów, kolejnego Skywalkera. Co my możemy zrobić? A, czyli tutaj ona przytrzymuje. O i pięknie. Wyłączone zasilanie. No na razie zaczynamy tutaj jako księżniczka jeszcze spokojnie, jeszcze nawet Luka nie ma. O, na razie na Tantive. Nieźle.
Potrzebne wsparcie! Powtarzam, dajcie wsparcie! W nogi, tylko szybko!
Aha, jak miło.
Moja pani, droga zablokowana. Musimy znaleźć przejście.
A więc dobrze wykorzystajmy plany Imperium.
Dobra, zaraz coś zbudujemy, co? Działko wodne. Dawaj tą wieżyczkę. No i nie do końca.
To wygląda bardziej jak księżyc niż gwiazda.
Dobra, teraz jest. No i teraz można podziałać. Księżyc niż gwiazda. To jeszcze kilka będzie takich, wiesz, Lejo? Spokojnie, jeszcze troszkę. Dobra. A tutaj też możemy sobie drugą stronę ogarnąć, nie?
Trochę wody i ugasiłabym ten ogień.
Dobra, wspaniale. No i tu może być jakaś znajdźka też, nie? A! Tu mogę dosiąść! Gonga! Dobra, super. Tam jest jakaś gwiazda śmierci. O! Co my tu mamy? Ale zmienił się klimacik, nie? No jednak te trylogie różnią się od siebie. To zupełnie inne czasy. Ale jak na 77 rok, to przecież był kosmos. Dosłownie i w przenośni.
Tu raz jeszcze państwa dawny kapitan.
Ej, serio?
Proszę o gorące powitanie Imperium poprzez spokojne poddanie się i przekazanie planów.
No już, już. Przekażemy ci te plany na pewno. Dobra, tutaj spoko, już chyba trzeciej opcji nie ma. Tego jeszcze nie będę zakładał, bo szkoda.
Musimy odciąć zasilanie tych drzwi. Gdzie ogniwa zasilające? Szybko!
Oj. Pierwszy kajberek, tak?
Pamiętasz hasło do tej skrzyni 318? 318? Jestem 764. Żartujesz? A gdzie 318? A to nie ty jesteś 318?
Nie, to Han strzela pierwszy. A co on chciał tutaj granat rzucić? O, jakiś snajper. Gdzie on się tego uczył? To chyba 1 na 10 strzałów trafia. To już naprawdę, nie przelewki.
Imperium wdarło się na twój statek, wasza wysokość.
Dobrze o tym wiemy, admirale.
To pułapka! Zbliżają się!
It's a trap!
Uważajcie tam! Na głębie wielkiego rowu Angenes wciąż przybywają nowi.
Mogę cię tu przestawić, admirale? Tu, tu, tu.
W prawo! Zaraz, nie wyświetlam się odwrotnie?
Spokojnie, spokojnie. Zaraz tu otworzymy. Dobra, to są pierwsze wrota. A tu już nic, nie? Nie, <laughs> patrzcie te drzwi! O! Targnięcie! O, to też fajne. Niby się liczy jako combo. Dobra, tu nie przejdziemy. Druga strona też jest otwarta, fajnie. A strzela się też super z trzeciej osoby, naprawdę.
Musimy użyć dźwigni awaryjnych tych drzwi.
Spoko opcja. A tu by trzeba przyjść więcej osób. Ewentualnie, jakbym tutaj dosiadł. Dobra. Tamtego bym musiał chyba przynieść, nie? A więcej nie mamy. Dobra. Tamtego pewnie bym musiał przynieść, ale... Spoko, w swobodnym też można.
Fajnie się pyka ten epizod. Taki na razie spokojny, ale Vader już szaleje. No i mamy klasycznych szturmowców, nie? Patrzcie tych! Z zaskoczenia mnie chcieli. No i właśnie zobaczcie, tutaj strzelając po nogach, no to ten się łapie, nie? <laughs> Mega. Mega fajne. Dobra, niszczymy, bo ja tu muszę być prawdziwym Jedi. Ho, ho! Ale to wybuchło. A, rura totalna. A to? No tu też można strzelać do różnych rzeczy. Tak nawet łatwiej. Nie mamy mocy, ale mamy blaster.
Dalej, dalej!
Nikt już nie opuści tego statku.
Nie tak szybko. Spójrz. To mój Artu. Czas wysłać plany na Tatooine.
R2. Dobra, tutaj nic. Pięknie. No chyba musimy tylko za R2 iść.
Artu-Ditu, gdzie jesteś?
Planów Gwiazdy Śmierci nie ma w głównym komputerze.
Co zrobiliście z tymi planami?
Tajna misja? Jakie plany? Cóż ty opowiadasz? O rety, co za bałagan!
Jakie plany? Jaka tajna misja?
A ty dokąd się wybierasz?
Artu! Dotrzyj do kapsuły ratunkowej. Dobra, dobra, uwaga. Oj, tutaj sporo przeszkód na nas czeka. Uda tu się w ogóle przejść? Uda się. A i zobaczcie, mamy takie
Tylko jakieś dwa droidy. Wystraszyły cię, chłopie?
dwa paseczki zdrowia, nie? Troszkę więcej można tutaj podziałać.
Stercie metalu i kabli. Co nam niby zrobią, he? Przetłumaczą nas na amen? <laughs> No, żałosne super mądre maszyny.
Weźmiemy sobie jeszcze to.
To niegrzeczne.
Dobra. A 3PO? Ty otworzysz tamten włas? Dobra, otwórz ten.
Pożar! Szybko! Rozbiec się w nieładzie!
O! A, tutaj jakieś wyzwanie zrobiliśmy. Oj, sorry, Artu. Mogę coś tu im poniszczyć jeszcze?
Dobra, wiesz co, Artu? Wyłącz alarm. Nie da się. <laughs> Dobra, ale tu sobie ładnie otworzyliśmy. Jest jakieś fajne przejście. Oj, 3PO, spokojnie, spokojnie. Mamy dwa przejścia ogólnie, tu albo tu. Dobra, fantastico. Ale zobaczmy jeszcze tą stronę. No to może być jedno i to samo. No ale trzeba sprawdzać, nie? Różne opcje. Może jakieś znajdźki zawsze będą.
Kapsuły ratunkowe? Ależ tego pożałuję.
O! Siemano! Kiedy pojawi się informacja zablokowano. Dobra, jasne. A, tutaj pod wodą to najlepiej go porazić. Dobra. A że Artusie nic nie stało? <laughs> Ma te kombosy, nie? Tak jak zablokowano, to nie robimy tutaj różnych ataków, więc no, trzeba zmieniać.
Zajęte! To nie jest kapsuła, której szukacie.
<laughs> Nie wierzę. Jak nie ta kapsuła? To jest dokładnie ta. No patrzcie, jakie ma kombosy. Ale nie mogę już wejść za bardzo. A tutaj? To jest ten od muzyki. Dobra, kolejny kajberek. O to właśnie chodziło. A nie wiem, może 3PO ma lepsze ataki. No w sumie tak. <laughs> A wyjdziesz stąd? Dobra, idziemy dalej. Kontakty droidy ludzie. C-3PO. Może będziemy prawdziwym Jedi? Oh. No. Oh no. Okej, jest pakiecik. Du, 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 du. Superancko. Gdzie teraz? A jeszcze tu możemy zbudować. Dobra, zobacz, Artu.
Hej, nie wolno ci tam wchodzić. To zabronione. Z pewnością cię za to wyłączą.
<laughs> Na pewno. Już się boję. Drogi przyjacielu.
Zabawne. Stąd uszkodzenia nie wydają się poważne.
Nie mam pojęcia, o czym mówisz. Jestem członkinią Senatu z misją dyplomatyczną na Alderaan.
Jesteś sojuszniczką rebeliantów i zdrajczynią. Zabrać ją! Musiała ukryć plany w kapsule ratunkowej. Wysłać oddział, aby je odzyskał.
Tak jest.
Cóż za okropne pustkowie. Skąd pomysł, że to tam będzie osada? Jaka misja? Cóż ty opowiadasz?
Ważna misja! 3PO! Jeszcze nie jedną zrobimy. Ambasadorze, to abordaż! Dobra, mamy tutaj jeden kyber za ukończenie misji. Dwie się udało, też spoko. Tutaj był jakiś... Tak, było wyzwanko. No, prawie, prawie zrobione. I też jeden pakiecik. No i bardzo ładnie. Mamy C-3PO. Mamy R2, którzy już byli. Kapitan jeszcze. Leia część czwarta. O, super. Korweta Tantive 4. No i pięknie.
Dobrze, chodźmy tam. Ale sam się przekonasz, zaczniemy się psuć pewnie jeszcze dziś. Och, cicho już. Zaczynam mieć cię już dość. Krótkowzroczna sterto złomu.
Ej, to jest ciekawe, co tu można zrobić? Jeszcze to sobie ogarniemy. <laughs> To jest pralka? O nie, leci z powrotem. Okej. O, misja ukończona. Kapsułowy kapitał. <laughs> Super misja. Tu można sobie oczywiście powtórzyć. Gdyby ktoś chciał. Tak. No i dobra, czyli na kolejną misję fabularną już tutaj pójdziemy następnym razem. Rozpoczynamy oficjalnie czwartą część Nowa Nadzieja. Wielkie dzięki za oglądanie. Tutaj macie kolejne materiały. Niech moc będzie z wami.